Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg, więc śpiewam Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam Mu, bo Pan radością mą. Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg, więc śpiewam Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, śpiewam Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam Mu, bo Pan radością mą. Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg, więc śpiewam Mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam Mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, Więc śpiewam mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam mu, bo Pan radością mą. Chcę przestąpić Jego próg z dziękczynieniem w sercu mym i w przedsionki Pana wejść, chwaląc Go. Bo kolejny nadszedł dzień, który dał dla mnie Bóg, więc śpiewam mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam mu, bo Pan radością mą. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam mu, bo Pan radością moją jest. Pan radością mą, Pan radością mą, więc śpiewam mu, bo Pan radością mą.
Stając przed Tobą, prosimy pokornie, aby Twoje święte błogosławieństwo stąpiło na ten dom i na tych, którzy są tu zebrani, i na wszystkie Twoje dzieci, których miłujesz, bo miłują Ciebie, idąc drogą Twego prawa. Ojcze, udziel nam łaskę, abyśmy zawsze kroczyli drogą, którą objawiłeś nam w Jezusie Chrystusie i nie zbaczali z niej ani w lewo, ani w prawo. Niech się tak stanie. Ojcze, niech oblicze Twoje jaśnieje nad nami i niech nas napełnia Twą miłością, dobrocią i pokojem, tak abyśmy w świecie, do którego nas posyłasz, objawiali Twoją chwałę i to, że jesteśmy Twoimi uczniami. Niech się tak stanie. Ojcze, udziel nam łaskę, abyśmy mogli zawsze czytać Twoje święte Słowo i poznawać Jego tajemnice, a poznając je, tym owocniej mogli żyć dla chwały Twojej, dla KRÓLESTWA BOŻEGO i dla pożytku naszych braci, i już teraz mogli radować się życiem w Twojej światłości, z nadzieją oczekując dnia, w którym na zawsze będziemy złączeni w Twoim świętym życiu. Niech się tak stanie. Niech się tak stanie.
Święty jest Wszechmogący Bóg. Któż jest mistrzem takim jak On? Sławić chcę dzieła Jego, gdy śpiewam tę pieśń. Święty jest nasz Bóg. Sławić chcę dzieła Jego, gdy śpiewam tę pieśń. Święty jest nasz Bóg. Święty jest ten, który jest. Jego imię pełne chwały jest, który był, który jest i który przychodzi. Święty jest. Ech je, który był, który jest i który przychodzi. Święty jest, który był, który jest i który przychodzi. Święty jest, ech je. Święty jest Wszechmogący Bóg. Któż jest mistrzem takim jak On? Sławić chcę dzieła Jego, gdy śpiewam tę pieśń. Święty jest nasz Bóg. Sławić chcę dzieła Jego, gdy śpiewam tę pieśń. Święty jest nasz Bóg.